Cześć wszystkim, z tej strony Wajserr, witam was już w kolejnym odcinku zagramy w Mount & Blade Warband, mianowicie 16 odcinek. No i jesteśmy w tym samym miejscu co poprzednio, no i cóż, od razu na starcie mówię, co będziemy robić w tym odcineczku, jakże epickim. Na pewno pisaliście mi w komentarzach bliska, żebym poszukał jakichś bohaterów, bo <laughs> nie mam wcale i tak, to zrobimy. Poszukałem bohaterów, no i cichy dealer również mi napisał, że w Dhirim była halabarda. To takie coś jak toporek, tylko że dłuższe. <laughs> Dzięki za wytłumaczenie. Szczerze mówiąc nie wiedziałem, kojarzyło mi się halabarda bardziej z jakąś kosą mi się kojarzyła. Ale dzięki, dzięki. Pisaliście mi również o tych łucznikach. Ich pomału będziemy sobie nadrabiać. Jak i również chyba ktoś mi napisał o stalowej tarczy, nie pamiętam, przepraszam, jeju. Naprawdę bliska, mam do was prośbę, piszcie tylko same najpotrzebniejsze rzeczy w komentarzach. Nie wiem, napiszcie jeden komentarz, krótki, ale jakąś ważną rzecz do tego, bo ja naprawdę 16 komentarzy pod filmem i ja wszystkiego nie zdążę zapamiętać, tak więc tu jest taka prośba do was. Ktoś mi tam napisał, żebym stalową tarczę wziął, bo ona mi się może przydać przy obleganiach, <clears throat> będę miał dwie tarcze. Myślę, że to zrobimy, że wezmę sobie jeszcze stalową tarczę, bo akurat mam miejsce. No, mam kilka rzeczy do sprzedania również, tak więc to zrobimy. Będę miał dwie tarcze. No i chyba wszystko, idziemy. Tak więc pójdziemy do Narary, sprzedamy nasze przedmioty i również sprzedamy przedmioty, zobaczymy w tawernie, czy jest jakiś bohater i gdzie będą turnieje. Bo muszę troszeczkę pieniędzy chyba zarobić, bo mam 8000, no jeszcze sporo, ale wiecie, warto mieć troszeczkę więcej pieniędzy, prawda? Tak więc idźmy na rynek, handlarz towarami. Nie, nie towarami. Bronią. Dobra, na pewno strzały sprzedamy. To. Z broni wszystko. Teraz broniami. To sprzedamy. To i to. To. To, to. Dobra, 350 <clears throat> denarów i kunie. Jeszcze jako broń to nie wiem, chyba tarcza, tak? Jest stalowa, o kurde, ale drogie. Nie, nie, to wiecie co, bliska na razie stalowej nie będę brał. Zrezygnuję, bo troszeczkę dużo to kosztuje. Weźmiemy kiedy indziej, jak będziemy mieli więcej pieniędzy. Dobra, pójdźmy jeszcze do tawerny. Tawerna. I w tawernie najemny fechmistrz, wędrowny bard. Okej, nic tu nie ma ciekawego. Ja muszę odstąpić, wiecie co? Rozdajmy doświadczenie i muszę kilku ludzi zwolnić, żeby właśnie tych bohaterów mieć.
Jeździec. Mameluk. Jeździec. Mamy póki co 6 mistrzów łuków. Całkiem. No może dobra, jednak nie jest to spora ilość. Ale jednak jakaś jest. Dobra. Tylko też właśnie nie wiem... O kurde, jakiś tam bukergit. Nie wiem również, jak z tą... Panie, chcesz zawalczyć? Chcesz zawalczyć ze mną? No i szykuje się wojna. Znaczy walka. Nie wiem również, jak to tam będzie z tą halabardą, czy ona nie będzie za droga. Jak będzie tania, to ją oczywiście kupimy. A póki co z tobą walczymy i giń. O lol, dobra, jednak mam mało życia. Okej. Okej. No to ja pierwszy może nie będę biegł, co wy na to? A, i cichy dealer właśnie mi jeszcze napisał o... Aha, 500. Fuck you. Fuck you. No i zapomniałem, o czym miałem powiedzieć. Nie, dobra, z taką ilością mam szansę, czy nie mam szansę? Aha, beze mnie. <laughs> Ty, fuck you, chodź tu. Pizdusiu. Pizduś. Biorę grabieżców, mam wielkie straty przez niego. Znaczy, ma więcej do pancerzenia nóg, ale nie będę je brał. Ale mam lepsze rękawice. Fuck yeah. Dobra, wygraliśmy to, ale mamy duże straty. <laughs> Co nie jest jakoś fajne. Dobra, zupełnie się te straty. Ważne, że wygraliśmy, prawda? I dobra, wszystko. To co, idziemy przy okazji po wioskach i troszeczkę... Jezu, tu jest sporo kergitów. Troszeczkę właśnie przy okazji weźmiemy... Weźmiemy rekrutów. Zobaczcie, że będę się jąkał, ale troszeczkę jakoś taki dzień dzisiaj dziwny jest. No to weźmiemy rekrutów, pójdziemy do Dhirim. No plądrujesz, ty chamie. No tu bandyci. Ja nie wiem, co u tej Swadii się wyprawia zawsze. No ja nie wiem tego. O, kampania wojskowa. Fuck yeah. Tylko my pójdziemy najpierw jeszcze na rynek i sprzedamy nasze rzeczy. Kurczę, ale zrobiłem błąd straszny, że wybiegłem jednak naprzód, bo to naprawdę źle zrobiłem. No i lipa z tego.
Dobra, sprzedaję wszystko. <laughs> Nie chce mi się wybierać. 1400, dobra, jednak troszeczkę pieniędzy mamy. Handlarz bronią. I. O kurde, chyba tego nie ma. Czekajcie, wielki topór. Topór jednoręczny. LOL! Nie ma. Fuck. Fuck this shit. Kurde, nie ma. Ale jest stalowa tarcza i to ona jest dość tania. A pierdykniemy stalową tarczą. Why not? Czemu by nie? Kurde, no nie ma. Ale idziemy do tawerny. No to połazimy po innych jeszcze miastach. Tawerna. Jest Mira. No to bierzemy ciebie. Chodź, chodź. Będziemy się z nią mogli zabawiać. Że nie będziemy mogli się z nią zabawiać w oddziale. Chociaż może byśmy mogli ją tu troszeczkę tam wyszkolić w pewnych częściach ciała, znaczy no, obronę i tak dalej. Dobra, weźmiemy górskiego bandytę. Potem on będzie Rodokiem, a Rodok jestem całkiem spoko. Jeździec. I Mira, chodź tutaj na górę, bo ty wiesz, musisz być blisko mnie. Wiesz, o co chodzi. Okej. O, mam dość mało życia. Dobra, i ta kampania wojenna. Zamek Uchun. To jest. A, oblężenie! To idziemy. Dobra, wioski na razie i te inne badziewia mnie nie interesują. Musimy iść do zamku Uchun, bo jest oblężenie. A my musimy zdobyć kolejny zamek. Bo zawsze będziemy mieli poszerzenie terytorium. Król będzie szczęśliwy. Może ja dostanę jakąś wioskę z tego zamku, albo zamek. Nie wiadomo. A zawsze to będzie fajna zabawa, bo oblężenia są spoko. A z racji tego, że kupiliśmy sobie tarczę, to będziemy mogli się tam bronić. Jak tam z moim życiem? 100. Dobra, zregenerowało się. Idziemy. Jest tylko 160 ludzi, tak więc <laughs> powinniśmy to spokojnie przejąć. Dobra. Aha, przecież Jezu, zapomniałem. I lecę naprzód jak ten głupek, a... Musi dojechać ten. Nie taran, tylko wieża oblężnicza. Tak właśnie.
Dobra, tylko weź tą tarczę. Fajnie, bo tą włócznię mogę sobie trzymać w jednej ręce, w drugiej tarczę. Niestety z berdyszem nie zrobię, bo to jest broń dwuręczna. Wiecie co, może pójdźmy jednak za ten taran, albo nie. Ale strzały lecą, prawda? <laughs> No wygląda to epicko, nie powiem. Będzie mało naszych, bo nasz oddział będzie tylko stanowił małą część tej armii, bo jest nas tylko 49, tak więc <laughs> no zbytnio <clears throat> pokaźnej armii ja przynajmniej nie mam, ale wszyscy razem już mamy jako taką na zdobycie tego zamku. Jest nasz Huskarl. Pokaż mi swoją tarczę. Będę się plecami lepiej odwracał do murów, ale ma epicką, bo ma skorpiona. Ha. Dobra, ja pierwszą strzałą dostałem. Na szczęście mam metalową tarczę, tak więc... No nie, to nie ja. No dobra. To tym lepiej. <laughs> No ta metalowa tarcza dużo przetrwa tych strzał. A z racji tego, że mam dwie tarcze, to jest spoko. Dobra, teraz przed chwilą dostałem pierwszy raz, ok. <clears throat> Dobra. Emir Mundhalir. <clears throat> Kurczę, wybaczcie za mój głos, ale coś się dzieje, jakąś chrypkę mam. Nie wiem dlaczego. Czemu? Way. Dlaczego? Dlaczego życie jest takie złe? Muszę mieć głos gorszy. Czemu? A idę pod mury. A co się będę? Taki będę ja cwaniak. Patrzcie, ile tu jest tych strzał. Wow. Drugi raz oberwałem. <clears throat> Minus tych tarcz stalowych, że one są o wiele mniejsze od tych chociażby drewnianych. No ale to przecież stalowe tarcze o wiele więcej ważą, no jakby była większa, to wiadomo, żeby więcej ważyła i nasz bohater mógłby jej nie unieść, więc wiecie. Coś za coś. Dobra, za niedługo wbijamy. Póki co nasz chyba jeden został tam ogłuszony. Nie wiem, czy z mojego oddziału, ale ktoś został. Oczywiście ja pierwszy nie idę, bo ja zaraz pewnie zginę z 13 levelem. Jakbym miał 20 któryś, tak, w pierwszym sezonie, czy tam już nawet 40, to i bym pierwszy poszedł. Oj, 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 dostajemy troszeczkę strzałów. Nie powiem. Ja nie mam jak sięgnąć. For fuck's sake.
O, dobra, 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 dobra. Ej, ale nie pchajcie się tak, wiecie. Bo ja tu zaraz padnę. Panowie, spadam. A wy to jesteście debile, patałachy, śmiecie i w ogóle pchacie się jak... Nie wiem. Chciałem powiedzieć, że jak do komory gazowej, ale to by chyba troszeczkę nie pasowało, bo by wtedy spierdzielali w drugą stronę. No ale... No co ja poradzę, no. Biorę berdysz, pierdzielę to. Oczywiście muszę być na końcu kolejki. Jakby to było, gdybym nie był na końcu. No zanim my tam wejdziemy, to oni już wszystkich wybiją pewnie. Zanim ja tam wejdę. Nie musimy stać, jakie to jest denerwujące. To są czasami minusy oblężeń. Wolę się bronić w zamkach niż szturmować, szczerze mówiąc. Bo jest to o wiele ciekawe, jak się bronimy. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. No nic nie zrobisz, nic, nic a nic. No to jest Łysy z Brazzers przede mną. Idzie? No to patrzcie, jaką ma glacę. Skubaniec. Oj, pewnie zginie. Troszeczkę życia straciłem, no nie powiem. Nie powiem, że nie, bo straciłem. On tu ma samych lansjerów w tym zamku. A nie, nie chcę się wycofać. Nie ten przycisk. Dobra. Pomału, pomału idziemy w przód. Przynajmniej ja idę. <laughs> Po moich wyżynają, no ale... No co zrobisz? No nic nie zrobisz. Ja jak tam wejdę na zamek, to się zacznie rozpiździel. Oj, mówię wam, to blisko. Pewnie też zginę, no ale to już jest inna kwestia. I póki co tej kwestii się nie trzymajmy i nie myślmy w ogóle o niej. Dobra. Wow, patrzcie, jaki ten jest asasyn. Skurczysyn jeden. Na dachu siedzi i strzela. No pewnie dużo będzie miał killi. A, pisaliście mi o Mount & Blade Multiplayer, czy będę nagrywał? Nie. <laughs> Nie podoba mi się, szczerze mówiąc. <laughs> Rozgrywka Mount & Blade Multiplayer. Grałem i tak lamiłem, że... No lamiłem jak nie wiem, i się wkurzyłem. Pierdyknąłem w monitor. Na szczęście nic się monitorowi nie stało. I zakończyłem moją rozgrywkę Mount & Blade Multiplayer. Chociaż może, nie wiem, jeszcze się zastanowię, ale... Jeszcze bym mógł grać z widzami. Ha. To by nie było głupie. No nie wiem, zastanowię się.
No, troszeczkę ich tam jest. Teraz jak wy mnie wypchniecie, to was czyści normalnie. Ja wchodzę na mury. Nie ma opierdzielania się. Nie ma srania po krzakach. Idźcie tam do przodu. O, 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 zaraz będziemy. Zaraz będziemy. Chyba. O, jestem na murach. Fuck yeah. Teraz tylko do przodu idziemy. Idziemy! Chyba nie dojdziemy. I nawet nikogo nie zabiję, ale gówniane oblężenie. For fuck's sake. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Ale to tak, tak bardzo. Tak tukło. Ale to tak tłukło, że to się nie mieści w głowie. No patrzcie, jak tu tłuką się. No tłuką się tam z przodu. A ja nie mogę się tłuc. Bo mnie nie chcą wpuścić. Tępe śmiecie. Nie wiem, czemu śmiecie, ale... Nie, to przepuśćcie mnie, ja tam zrobię rozpiździel taki, że... Tym berdyszem. No, spierdzielać na drzewo. Tym razem szyszki zbierajcie. Nie będziecie pracować banany, bo to i tak jest za trudne zadanie dla was. No, chcę pierwsze obrażenie wbić w kogoś. W tym oblężeniu, no. Ja pierdzielę. No nie wierzę. No nie wierzę w to. Ci Saranidzi też się pchają, kurde, jak nie wiem. Jak po wodę. W sumie pustynne państwo. Fajnie. I póki co to ja w pierdziel dostaję, to prawilny. I to mi się nie podoba. Górą. Górą atakuj. Gówno robisz tym berdyszem tutaj. Mało miejsca. No i wepchali się inni oczywiście do przodu. Jakby to było. Fajne oblężenie, co nie, ludziska? Podoba wam się? Mi się bardzo podoba. Kurde! Jest! Dobra, w końcu pierwszy zabity. Tak, my to jeszcze przegramy to oblężenie. To dopiero będzie zabawa. Czemu ty tym berdyszem w ogóle nic im nie robisz? Czy ty kurde zgłupiałeś? Czy ty w ścianę walisz, czy co? Bo ja nie wiem, co to za debil. Kurwa, on nie atakuje tą ścianę. Cofaj się. Masz tarczę, kretynie, się cofaj tarczą. Ja pierdolę. Pierwsza tarcza nam padła. Chuj stąd, oni mnie tu zabiją. No, fajnie. Spierdzielaj. Uhu! Jej. O, broń nie ma.
Brawo za udane oblężenie. Idę z tego oblężenia i mam na nie wyjebane, bo... Spierdalajcie kurwa z oblężeniami jebanymi. W dupę sobie je wsadźcie, kurwa. Pchają się, kurwa, wszyscy jak Żydzi po mięso i... Kurwa, weź tu komuś zadaj obrażenia. Kurwa, wszyscy idą jak po tą wodę. Pustelnicy jebani. Też, kurwa, zachciało mi się od Saranidów iść. Ja pierdolę to. Biorę sobie, kurwa, ochotników i wyjebane mam na nich. No i się zdenerwował Wajserr, no i się zdenerwował. A taki piękny odcinek miał być, a już się nakręciłem. No i w dupę sobie wsadźcie, kurwa. Ja pierdzielę. Tu wagierowie srają po krzakach. Ja nie wiem. Dobra, teraz pójdźmy troszeczkę o Saranidów i tam wykupmy saranickich trochę jednostek. A potem się nas najechali, wyjebane. A potem się zobaczy... Co się zobaczy? A, tych NPC-ów. Oni z jedzenia mają. Dobra, to się kupi. Się kupi, panowie. No tu gówno jest. <laughs> Szczerze mówiąc. Idźcie tutaj. Albo do Sheris. Sheris coś będzie. No, są ryby. O, drogie jak nie wiem. Dobra, do 1000. O, równo 1000. Właśnie, poczekajmy jeszcze do świtu i wejdźmy na arenę i zobaczmy gdzie... Co mnie bijesz ty, potałachu? W łeb chcesz? Nie to, tylko turniej. Uxhol i Kurow. A, troszeczkę daleko i nie będę tam raczej szedł. Ale tutaj weźmiemy sobie jednostki. I spierdzielaj sobie z tą kampanią wojenną do dupy ona jest. Mam focha i w ogóle dupna kampania wojenna i nie podobała mi się ona. Jedna z gorszych. Zajęliście chociaż ten zamek? No, przynajmniej zajęli. No dobra, no zajęli, no to ten plus jest. Że zajęli przynajmniej. Już mamy maksymalną ilość? Tak. No dobra, szybko poszło. Rozdajmy doświadczenie. Wiecie co? Pójdziemy jeszcze na ziemię właśnie Khergitów i tam zobaczymy sobie z jakimś lordem. Bo musimy troszeczkę podwyższyć staty. Spierdzielać by mi. Ja, 214 na jednego. To jest pewnie jakiś magik i on rozpierdzieli całą armię. Widzicie, w ogóle Sarandzi jeżdżą na jakiś osiołku.